We face the end of all existence, human. Millennia ago, as your species would reckon the passing of time, the demons struck in darkness and murdered all of my Firedrake kindred. Now your people, your world face the same horror, the threat of total extinction. The wards and barriers between the underworld and the domain of hell are broken. The demons want to rule all existence. They seek to bring every realm under their control.
Yeah, right, wow. This is some ride.
Focus, Shadow Warrior. Mephisto's legions are commanded by demon warlords, and they must be struck down before we can kill the Lord of Hell.
Not a problem. Just show me where these bastards are hiding.
Dobra, skoro już sobie smok i nasz główny bohater popierdolili trochę, to mogę was przywitać w tym kolejnym odcinku z Necrovision. Dzisiaj sobie, jak widzicie, polatamy smokiem. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych bugów, a będziemy strzelali z ognistej paszczy. A czekajcie, to można zbierać? A, to hapeki. Super. No trochę kulawe jest sterowanie, ale to już przynajmniej lepsza jest walka niż to, co zrobili nam. Dlaczego ja go nie trafiam tym ogniem? O co chodzi? Ja mam z metra go trafić, czy o co chodzi? Dobra, wiecie co? Olejemy te wampiry, lecimy dalej. Te demony nam dają hapeki. To się na nich skupimy. A właśnie, zapomniałem wspomnieć, że w poprzednim odcinku, właściwie pod jego koniec, czekała nas bardzo długa cutscenka, w której było bardzo dużo pierdolenia, ale w której między innymi nasz główny bohater uwolnił tego smoka. Chyba smoka, bo on coś tam gadał, że on nie jest jakimś smokiem, tylko czymś tam innym, ale dobra. Ja wam już oszczędziłem tego horroru. No nawet fajnie się bawię. Tylko ciekawe... No, tak, i ci z tego czegoś mnie i tak trafiają. Dobra, muszę się szczaić, jak tą barierę wyłączyć.
A, zresztą w tej cutscence ten smok miał za cicho nagrane swoje dialogi, więc i tak byście go nie usłyszeli. Znaczy za cicho nagrane. To kurwa coś się dzieje z tą grą dziwnego. Teraz się modlę, żeby mi się nie wywaliła. To przynajmniej będę słyszał, co się w niej dzieje. Się w końcu zacząłem zastanawiać, co jest nie tak z tą grą.
Kick me out? That's not gonna cut it.
Dobra, zamknij mordę. Dlaczego oni wszyscy muszą tak kłapać dziobami co 5 minut? Ta gra jest po prostu jakaś, wygląda jak jakaś beta, wiecie? I to wczesna beta czegoś. O. Lecimy dalej, omijamy wampiry szerokim łukiem.
What's this? Another damn trap door.
I will unleash the fires of hell upon them.
We're already there.
O, demon. No i co mam zrobić teraz? Czekajcie, bo tu trzeba... A, tędy przelecieć.
Here we go.
I co, mam lądować, czy... O nie, no. Taka fajna sekwencja, kurwa, już muszę na piechtaka biegać. No szkoda. A. Widać, twórcy nie chcieli, żeby się gracz za długo dobrze bawił. No i wracamy do gwałtu.
Consider yourself purified.
A, to ta łapa jednak się, wiecie, do czegoś przydaje, tylko że... No właśnie. Problem jest taki, że jak ja po raz pierwszy ją dorwałem, to ona gówno robiła. Ja się nauczyłem po prostu jej nie używać. Poza tym wolę te kule ognia oszczędzać. No i kolejna sala, chyba nawet ją poznaję, bo chyba w niej byłem. Dobra, biegną dwa cwele. Tylko wiecie co, mam tam iść, czy... Dobra, pójdziemy tam, gdzie mi pokazuje kompas.
Szkoda, że te bronie z pierwszej wojny są już takim uselessem w tej fazie gry. Chciałbym sobie z taktówki postrzelać. Albo z tego Colta 1911. No ale nie mogę, no wiecie, bo to wszystko jest po prostu... No cała meta gry się zmienia w tych podziemiach. Ja nie mogę używać broni z pierwszej wojny, bo to jest wyrok śmierci. No i co mam zrobić? Te cewki mam niszczyć, czy co? Chyba tak, wiecie. Aha, i teraz mogę do dragona wracać, do smoka bożego. Aha, na górę, dobra, dobra. Wiecie, cały czas mnie myli, bo ten kompas nie pokazuje mi, czy coś jest na górze, czy na dole. I ja instynktownie biegnę, bo nie widzę strzałki na górze czerwonej, ani na dole. Dlatego to akurat mogli skopiować z Painkillera, to przynajmniej wiedziałbym, gdzie mam iść. A nie się gubię często tutaj. No i tutaj widzicie, jak wygląda jakieś 50% tej gry. Takie nudne łażenie. Bardzo nudne. Dlatego tak się cieszyłem z tym smokiem. Dobra, wy tam to możecie. O kurwa, panie. Nie wiem, coś z niego wypadło. A, artefakt kolejny. Czyli jednak sobie trochę smokiem polatamy, ale jakiś dziwny ten smok. W ogóle zwróćcie uwagę, co się dzieje z podłożem. Popatrzcie sobie przyjrzyjcie się pod smokiem. Jak ja się ruszam, zobaczcie, co się dzieje. Widzicie jakieś kurwa, jakby tam coś... Jakieś drobinki się poruszały, czy co? No dziwne to jest. Co pewnie jeszcze z bossem się będę musiał bić, żeby smoka uwolnić, tak? Nie. O kurwa, jakbym wyjebał w ścianę. I znowu okrzyki Niemców. Nawet te demony to mają. Dobra, wiecie co, lecimy, bo ja z tymi wampirami walczyć to nie mogę. Zobaczcie, oni odporni są. O co tu chodzi w ogóle? A, to ja muszę z góry na nich. Dobra, głupie to, ale... Ujdzie w tłoku.
Jezu, ta muzyka. Już w momencie, jak zacząłem za nią tęsknić, sobie przypomniałem teraz, dlaczego jest taka do dupy. Co, kolejne cewki mam niszczyć, tak? Dobrze. Dobrze, wiem, że mam wyłączyć pole siłowe. Muszę cewkę znaleźć, wiecie? Dobrze, gdzie jest ta cewka? Tam na dole? No tu jest jakaś. Dobra, lecimy dalej. No i ciekawe, jak ten wampir tam wlazł. Popatrzcie. Patrzcie, gdzie gościu stoi. I oczywiście jest odporny, bo muszę od góry na niego ziać ogniem. Znowu jakiś debil mechanikę projektował. Kurwa, ile mi HP zabrał jeden pieprzony wampir. Dobrze, umierasz. Kurwa, zabiją mnie wampiry. A ten drugi atak chyba ich zabija mocno. Znaczy tłucze ich mocno.
Feel the fires of my fury.
Patrzcie, gdzie te wampiry stoją. Kurde, chcę omijać, a nie mogę. Dobra, lecimy dalej, bo oni mnie tu zatłuką. Z jakiej odległości oni mnie trafiają? Ludzie. No i patrzcie, stoją sobie w jakiejś grze arcade. Zero logiki, nic.
No giń! Czyli co, tym ogniem nie mogę zabijać wampirów, no super.
Oh, you can try to stop me, but you gotta do better than that.
Dobrze. Nasz, kurwa, bohater nie może mordy zamknąć. Cały czas musi komentować. A mam lecieć? Chyba tak. No już wiem, że tu kampicie, kurwa. Czekajcie, zabiję tego gnoja. No i już się muzyka durna włącza. Słaba. Dobrze, lecimy dalej. Dobra, smoku, lecę sam. No ten lot smokiem, no i widzicie właśnie, dlaczego łapy nie używam, bo kurwa jak próbuję się mele użyć, to ona natychmiast kurwa kulę marnuje. Ten lot smokiem nawet spoko był. Boże, ta muzyka, nie. Ja pierdolę. Upośledzeniec jaki się robił. Tu nie ma w ogóle normalizacji dźwięku. A ja dosłownie głośniej słyszę niż strzelanie. Dobrze, wypierdalaj. Dzisiaj dla odmiany sobie trochę ich pokroję tą łapą. A, to trzeba kółkiem, kurwa, bić. Tylko szkoda, że tego mi nikt nie wytłumaczył. To bym się nie męczył przez pół gry. A czego mi zmieniło broń? A, i z powrotem do smoka, no tak. Aj. Zapomniałem, że twórcy to takie lenie. Będziemy pewnie kilka razy to powtarzać na tym poziomie. Nie chciało się nic wymyślać. Tam mam teraz lecieć, tak? Dobrze.
Kurwa, co mnie tak leje? Gdzie? Gdzie to? Gdzie to? Tam mam lecieć, a tam nic nie ma? Nic nie ma. Gdzieś są cewki. Patrzcie. Gdzie on jest? No przecież... No zajebie mnie jeden śmieć z SMG. O, patrzcie, gdzie stoi. Dobrze, gdzie jest bariera? Gdzie są cewki? Tam są cewki, okej. Pierdalaj. No kurwa, no co to jest? Przecież ja jestem smokiem, do chuja pana. Dlaczego mnie leją jakieś śmiecie? No. Nawet to im się udało popsuć. Nie no, ja muszę uciekać przed gościami z SMG, bo ja nie dam rady w smoku. Weź się pierdol, osobo, co to zrobiłeś. Nawet taki fajny segment popsuli. Dobrze, te demony przynajmniej są w miarę normalne, to można sobie hapeki odnowić na nich. Bo tutaj kretyn, co kurwa dawał te wampiry, no kurwa chyba coś nie sprawdził, coś mu nie pykło. To mam tam zawracać? No chyba tu mam lecieć, wiecie. Ale wygląda na to, że twórcy chyba chcą zastosować stary, dobry trik. Kurwa, wracaj po poznanym poziomie. A pierdolę. I bez jaj oni chcą to zrobić. I jeszcze zawrócimy. Już wam mówię, bo tam jest bariera.
O, cewki. Nie zgadnę. Cewki mają tarcze i żeby tarczę zniszczyć, trzeba zniszczyć mniejsze cewki. Super. Jestem zachwycony ich pomysłowością. Boże, weźcie... Pierdolę, no goście z SMG są taką zmorą dla tego smoka, no. A no tak, bo on się nie może bronić przed nimi. O, ich pali ogień tylko z góry. Nie no, ja... Nie no, po co? No i patrzcie, i teraz wychodzi nasz doskonały kompas. Pokazuje swoje lśnienie, bo ja nie wiem co mam... No... Kurwa, jeden typ. Tak tego smoka pokiereszował. Dobrze, rozejrzyjmy się, gdzie mamy lecieć, bo ja szczerze mówiąc nie wiem, gdzie mam lecieć, bo tu jest jakiś tunel zablokowany. Tu? O ja pierdolę. I bez jaj, a ja wcześniej... Banda przyjebów. Przecież wcześniej takie same rzeczy mijałem i nie mogłem zniszczyć. Tu nie, tutaj. Więcej cewek. To nie są żadne generatory do chuja. Wiecie, że ja zginę. Bo tutaj nie ma żadnego demona. Żebym się uleczył. A te kurwy są niezniszczalne dla smoka przecież. Tylko z góry można ich zranić. Co, mam na górę lecieć? Dobra. Na górze widziałem jakąś wielką cewkę.
How dare the Abhorrent beasts try to blockade me.
No dobra, gdzie mam lecieć teraz? O, są demony, dobrze. Się uleczę. No i patrzcie, tu jest identyczna konstrukcja, jest niezniszczalna. Kurwa, jaka tu jest niekonsystencja w grze, no nie wiem co... Raz coś jest zniszczalne, raz nie jest, kurwa. Wszystko trzeba się domyślać. Dobrze. O nie! Jakieś laserki, czekajcie, zapiszę sobie. Pewnie mam między nimi latać, bo przyjeb, kurwa, chciał popsuć. To jest najgorsza rzecz, wiecie, kurwa, jaką można zrobić. Ale miałem w miarę łatwe. Jeszcze jakby się zaczęły ruszać, to już by była tragedia, wiecie. Wynocha. W sumie ciekawy koncept, kurwa, że oni próbują te demony na smoka użyć ognia. Dobra. No i zaczęło się, kurwa, spamienie tymi skurwielami strzelającymi. Więcej cewek. Jakimś cudem udaje im się każdy koncept, nawet fajny, szybko, kurwa, zanudzić. Dobra, wypieprzajcie. Dobrze, tym tego zniszczyć nie mogę. Więc czym mam to zniszczyć?
Dobra, to jest niezniszczalne, więc znowu twórcy w chuja polecieli. Przez całą grę kazali mi cewki niszczyć, tutaj mi już twierdzą, że cewki są niezniszczalne. Dobrze. Super. No bez jaj. I takie latanie w tej nazad. To jest najlepsze, co mogli się sobie ludzie wymyślić. Ja jebie. Oni jakby wyobraźni nie mieli. Tylko w tej nazad latać, na posyłki, kurwa. Smokiem, kurwa, smokiem. Gdzie tu można by było tyle ciekawych rzeczy wymyślić, a tu kurwa latać na posyłki po tunelach. Ej chuj, misja skończona. Bardzo mi się spodobała. Po pierwsze była w miarę grywalna, po drugie krótka, to już jest duży plus. O, dobrze. Pewnie nie zebrałem jakichś artefaktów. Sram na to. Dzięki za obejrzenie odcinka do końca. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, może suba. Do usłyszenia. No i cześć.